Patrycja!
Ja ci pójdę. Arek, ty przywitaj gości.
Dobra, ja przywitam gości po staropolsku. Naleję wam najpierw.
Jest mikrofon mój?
Ty masz mikrofon tu, kurwa, przyczepiony przy buzi, mordo.
Sorry, jestem, wiesz, trochę zrobiony.
Co jesteś?
Skupiony.
I przepitkę jakąś, czy nie chcecie?
Kole masz?
Paty! Paty, przepitę jeszcze jakąś.
Kole, proszę kole, kurwa.
Boże, organizacja, słuchajcie, kochani, no dzisiaj znów nie jesteśmy na najwyższym poziomie, ale nie martwmy się. Dobra, zaczynamy, kochani, no lufa!
Co lufa?
No lufa od razu, dzień dobry.
O, bez popitki nie umiesz pić, kurwa.
Bez co, nie umiesz, no. Bez popitki nie umiesz pić?
Moja ulubiona?
Twoja ulubiona, na twoje życzenie taką ci wybraliśmy. Gdzie jestem współprowadzący, bo oczywiście ja, jak to wiecie, ja nie miałem czasu przygotować pytań, ale nie martwcie się, wszystko będzie dobrze.
Mam nadzieję.
Przynosi kieliszek, bardzo proszę.
O, dziękuję, dziękuję. Dobrze, ja też się napiję, bo jakoś tak zawsze te mucki lepiej po prostu wychodzą jednak jak, no.
No i jak zwykle baba prowadzi, a faceci piją.
Tak jest, ja ten, a baba prowadzi. Panowie, jeszcze po jednej, na dzień dobry, dawać.
Kurwa, czemu tu nie ma oparcia?
Jak nie ma oparcia?
To ni chuja nie ma oparcia, ty.
Jest normalnie, pierdoli.
Przewróć, spokojnie, spokojnie. Dobra, bania jeszcze, panowie, No już się popierdzielił z
O, spokojnie, spokojnie, proszę pana.
Aj, to już aż tak ciężko jest. Słuchajcie, no to dzisiaj będzie tutaj naprawdę fajnie.
Nie, spokojnie.
Ale co wy chcecie taką przepijać smakową, bez jaj, no.
No ja nie przypijam.
Dobra, poczekajcie.
No, bo ty to jesteś ten.
No.
Dobra, słuchajcie, mamy...
Przepite też mamy, moi drodzy, jakbyście chcieli. Słuchajcie, zaczynamy, bo Patryk, do ciebie pytanie, Robalini.
No, zaczynamy, bo szkoda czasu.
Zaczynamy, nie ma co czekać. Słuchaj, ty ostatnio mówiłeś na konferencji, mimo tego, że się nie znaliście, co mi tu podglądasz?
Szkoda kaca.
Mimo tego, że się za bardzo nie znaliście, tak jak mówiłeś, to po konferencji było już na tyle grubo, że powiedziałeś, że go zajebiesz pod studiem.
Nie, że się nie znaliśmy, tylko nadal się nie znamy.
Ja bym to pytanie dał na...
Nadal się nie znamy, to jest prawda.
To jak się poznaliście?
A
Opowiadaj.
A mówię, że się nie zna.
jak się poznaliśmy? Poznaliśmy się przez ten, kurwa, dobry zawodników.
Przez co się poznaliście?
Państwo kochani, ja jestem znany z tego, że...
Co? Że? Z czego?
No, że kurwa, no wiecie o co chodzi, no kurwa, po prostu jestem na bieżąco.
Z niczego.
Na bieżąco z czym? Z tematem.
Z tematem, z różnymi tematami, sorry, jakbyś mógł mi dolać, nie?
Tak?
No
Jest
To może...
wiesz, nie, dolej mi, wiesz?
jeszcze za mały poziom, tak? Dobrze. Czego? Alkoholu.
Tego, co ty masz, nie?
Tego złotego trunku, dobrze, kochany. Nad jakimi tematami jesteś na bieżąco?
Słabo...
A o swoim przeciwniku coś jesteś na bieżąco, czy dzisiaj tak nie za bardzo?
Nie, ogólnie tak o.
Tak, o, tak delikatnie.
Nie chciałbym cię przeprosić za kredki, ale kurwa...
Ale co z tymi kredkami? Ale poczekajmy, na kredki poczekajmy, to jest 10. pytanie,
Kredki?
Ja pierdolę.
po dziesiątej bani, spokojnie.
Dobra, po dziesiątym? Nie, dobra, nie dochodź.
Po dziesiątym. Po dziesiątym, bo wtedy jest wypłata i wtedy będzie na kredki.
Dobra. Dobra, sorry, dobra, jakbyśmy po dziesiątym, dobra, okej.
<laughs>
No dobra, Patryk, Robalini, ty jesteś znany z tego, w sensie twój ostatni program Prime'u przyszedł do historii z Jasiem Kapelą i z Daxem, ale widzę, że masz dzisiaj godnego tutaj chyba następcę. Czy ty go tak odbierasz?
No czy godnego to nie wiem.
No nie znam gościa po prostu, ale po alkoholu to każdy przeciwnik jest godny. Także skoro głodny?
Czy głodny? Czy głodny? Tak?
Po alkoholu każdy...
Nie no, kurwa, nie, Ryży, nie rób sobie, kurwa, żartów.
<laughs>
W tym momencie, kurwa. Co ma być, kurwa?
Cały w strachu jestem aż, człowieku, patrz, zasikałem się.
Chuja ludzi robisz przed kamerami?
Jaki?
Ile was jest, kurwa? 40 tysięcy, kurwa? Czy to chuja ile?
Ja pierdolę.
60?
Dobra, lufa pytanie, to najpierw lufa i pytanie, bo my pijemy, a nie pytanie zadajemy. To chyba nie na tym polega.
Nie!
To pij i zadawaj pytanie teraz.
Dobra, panowie, lufa pytanie będzie po pierwszym.
Dobra.
Pyk. Dobra, do Robaliniego.
Zadawaj pytanie.
Czy próbowałeś też robić to z innymi sprzętami do malowania?
No ale kurwa, po co?
To są pytania widzów, nie moje. Przecież ja tego chłopie takie to bym się wstydził takie pytanie zadać.
No ja też bym się wstydził na nie odpowiadać, bo kurwa skopiował z walki z Bagietą. O, nawet przez...
Skopiowałeś?
Kurwa, no ja nie wiem, nie?
I znowu mnie zara kurwa uruchomi, niepotrzebnie.
Sorry.
Ale czyli poczekaj, czyli nie było akcji z kredkami. Czy była akcja z kredkami?
No nie było akcji z kredkami, kurwa, jakiś gościu, to już było wyjaśniane, jakiś gościu z takim samym głosem jak ja. Se live'a robił na jakimś YouTubie do chuja.
Patrz, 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 patrz.
No.
Sorki Robalini.
Na co mam patrzeć?
Czyli to było pomówienie.
Wejdę w jeden kontakt.
No to było pomówienie, kurwa, tak samo Bagietę, jakbym chciał, to bym pozwał za to, ale nie zrobiłem tego, bo na niego też głupotę wymyśliłem i tyle.
No ale czemu akurat ten temat aż tak bardzo ci siadł na głowę?
O kurwa. Ej, nie, do mnie, na mnie głupoty wymyślił.
Jaką wymyślił ciebie głupotę?
O ja pierdolę.
Kto wymyślił głupotę?
Pierdolę.
Co się stało?
Jest mi źle.
Czemu?
Na sercu, nie?
A masz problemy z sercem i ci daje alkohol?
Nie, nie, nie.
Czy to od czegoś innego?
To jest wrażliwość moja, nie?
Ja pierdolę.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
A co się stało? Dlaczego jest ci przykro?
Nie śmiej się, Kasia, nie?
Nie, nie śmieję się, przepraszam, to...
<laughs>
Nie śmiej się, kurwa, ze mnie, nie?
Ale co się stało?
Bo mi jest, kurwa, przykro, nie?
Chodź.
Ja pierdolę.
Czemu się przykro? Chodź, przytul go.
Kurwa, mi jest tak przykro, nie?
Chodź, Petr.
Nie, nie, ja bym chciał, żeby Rysiu
Przytul go.
A, on z
mnie
Tak?
Arkiem.
przytulił.
Chodź.
Ja pierdolę, co?
Co się dzieje? Ale po co?
Ja pierdolę, nie?
Ale co się stało? Ale dlaczego? Co się stało?
Ludzie, kurwa.
Co się stało, kochany? Co się stało?
Po prostu ja jestem, kurwa, z pełna rozumu, nie? Chyba.
No a to jak my wszyscy, słuchaj, mój drogi, tutaj normalnych ludzi nie bierzemy do tego.
No, także dobra, lecimy dalej, nie?
No gra
O,
Ja pierdolę.
aktorska na twoim poziomie, Arek.
dobra, lecimy dalej.
No trochę tak, myślę, że... Co? Na jakim poziomie, kurwa?
Weź mi jeszcze, kurwa, wlej, bo ja
Ja też z wami nie dam rady na trzeźwo, słuchajcie, przepraszam, miałem nie pić jak zwykle.
ja kurwa nie wiem, o co tu chodzi, nie?
Niestety ta praca wymaga ode mnie. Tak.
Ja pierdolę.
No, spoko, my to kumamy, że upijać, nie?
Ale jakbyś miał ocenić go jednym słowem albo w ogóle opisać jego zachowanie teraz, to co byś powiedział?
Jednym słowem?
Możesz nawet więcej.
Pierdolony debil.
No nie wiem, no, rusza do mną, nie?
A to nie ma tobą ruszać, tylko
Rusza czy nie rusza?
Rusza, ale...
to ma dotrzeć do twojej podświadomości, że jesteś debilem po prostu.
Jak twoja podświadomość na to zareagowała?
Nagrywasz, kurwa, jakieś...
Wiesz co, jestem już powiem ci szczerze, że jestem pod wpływem, nie?
Pod wpływem czego? Alkoholu?
Nie!
Po dwóch baniach?
A pod wpływem czego?
Broń Boże!
Z czego pod wpływem jesteś?
Ja chuj wie.
Nie, oczy masz malutkie, nic tu nie brałeś.
No właśnie, wiecie, bo Petel, ciebie ludzie pamiętają z konferencji
Ja pierdolę, o co tu chodzi? W co ja się wjebałem?
Kurwa, w co on się wpierdolił?
chyba Prime 10.
Ty, ja sam nie wiem, co on się wpierdolił.
W co się wpierdoliłeś, Robal?
Co wyście mnie wpierdolili, nie?
No kurwa, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Czyli boisz się Robaliniego.
Pierwszy raz takiego debila chyba mam za
Co?
Boisz się Robaliniego.
przeciwnika, no.
A ja to wygram.
A, czyli się go nie boisz?
Ja pierdolę.
Kobieto, ja ci powiem szczerze, że ja się go nie boję.
Mimo tego, że pijany, to jednak dostrzegł we mnie kobietę. To jest akurat budujące.
Pierdolę.
Kobieto, ja jestem w stanie sobie rozpoznać.
Nie.
Kogo?
Jep, cyk. Jep, cyk.
Laserowe widzenie masz, tak?
Ciągle jesteście kurwa na łączach.
Z kim?
BH.
Ja pierdolę.
Co?
BH.
Co to znaczy?
To, że coś tam wall.
Co?
Jestem w stanie widzieć poza koncentracją ludzi.
Jakich
Kurwa.
ludzi?
Powiem ci tak. Jestem w stanie dotrzeć do ludzi, którzy są w stanie postrzegać, że ci ludzie są wiadomi.
Ja pierdolę.
I nawet ten pan o tym wie.
Wjebałeś kwasa, mordo. Wjebał kwasa. Wiesz co, my nie damy rady.
Ale właśnie...
Co ci się teraz, co ty widzisz teraz?
<clears throat> Nie, ja mam możliwość
Ja powiem wam, ja jestem kurwa zmotywowany w chuj do bitki.
Połączenie masz bazą? Do czego? Z kim?
do bitki.
Z kim?
To ja mam pomysł. Jak jesteś zmotywowany do bitki, stańcie na razie do face to face'a. Zobaczymy chociaż, jak tam wam
Jaka jest...
A ja się z nim biję.
pójdzie.
Ale czekajcie, Bania, najpierw Bania.
Tak, dlatego face to face.
Aha!
Bania, najpierw, panowie, ale
Kurwa!
Bania i
No można nie
najpierw
face to face.
wiedzieć, że się z tobą biję.
lufa, panowie lufa, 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 kurwa, lufa.
Dobra, okej, lufa, okej, ale zdrówko, kurwa?
Zaraz będzie jeszcze okazja, mamy pół flaszki mamy jeszcze.
Ale nie, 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 Ryży, Ryży.
Dobra, zdrowe.
Teraz to żeś mnie zrobił w chuja.
Dobra, przepraszam cię, mój drogi, jak mogłem, jak śmiałem.
Lejesz, lejesz, stukasz się.
Będę, karniaczka nie odmówię sobie, nie odmówię sobie karniaczka.
Nie, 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 nie. Lejesz, stukasz się i teraz thank you.
Stukam. Thank you.
Ja
Okej?
Thank you.
pierdolę.
Ogłaszam, że szukam kierowcy, ja chyba na trzeźwo z wami nie wyrobię dzisiaj.
Mhm.
Dobra, chodźcie do tego face to face, chociaż nie wiem, dlaczego Kasia go wymyśliła w tym momencie. Ja myślę, że
No właśnie.
No jak Robalini chce się, jak
potem byłoby...
No
Petel chce się bić.
Robalini, chcesz to mnie wypierdol w ryj, nie?
ale teraz nie ma emocji, kurde.
Nie ma emocji jeszcze, nie? Też tak myślę.
No jeszcze nie ma, no ja nie znam gościa, no kurde.
Jak nie znasz gościa? Nie pytałeś się w ogóle, kim jest, zanim wziąłeś tą walkę?
Nie pytałem się, kim jest, bo
Nie, face to face, bliskie face to face.
Patrz w oczy, blisko, normalnie, patrz.
ja nie odmawiam żadnego przeciwnika.
Nie boi się nikogo, jak prawdziwy gladiator.
Ja pierdolę, nie, weź mnie nie całuj, kurwa, bo nie...
Nie, nie, nie całuję, tylko robię takie usta, bo ja mam taki sigma face, ala, no nie?
Ja pierdolę, nie.
Co to znaczy?
Co ty się w Jasia Kapelę, kurwa, bawisz?
Ale nie, nie, inaczej patrzę, jak zrobię teraz, to jest kurwa chujowo, nie? Ale jak zrobię teraz,
Ja pierdolę, nie.
to jest już bardziej ta usta.
Jest chujowo też, ale mniej, no, masz rację.
Nie, że nie obrażaj mnie.
Absolutnie, ja tylko oceniam twoją urodę.
Ja cię dlatego uwielbiam, kurwa, piąteczka.
Za to, że jest to, troszkę miło. Co to masz?
Obalam cię! O, kurwa, ale ciężki! O chuj!
No właśnie, tak myślałem, że to będzie chuj nie walka.
O chuj!
Patrz.
Ale ciężki!
Spokojnie, nie robię mu nic.
Robalini spokojny, widać, że purpura w brazylijskim jiu-jitsu jest.
O kurwa! Ale ciężki, panowie, kurwa! Ale jest kurwa ciężki!
Nie no, dawaj normalnie walkę mamy.
Normalnie, kurwa, tu nie ma.
Walkę to będziecie mieli 10 stycznia.
Kurwa!
Walczysz, kurwa, czy całować się przyszłeś do chuja? Bo już mnie wkurwiłeś teraz.
O! Kurwa, co to było?
Kurwa, panie Ryży!
Latający, kurwa, metal.
Już mnie teraz podpaliłeś, kurwa!
I co? Zły face to face?
I teraz to face to face'a proszę, kurwa, są emocje.
Teraz to face to face.
Teraz face to face, kurwa, a nie jakieś pierdolenie, oszepenie. Dobra, dobra, bo to... Techniczny, techniczny. Dobra. Wiecie co jest face to face, kurwa, dzieciaki, chodź.
Ryżu, uspokój sytuację, kurwa.
Ale sytuacja jest jakaś niespokojna?
Nie, szczerze, jak tak patrzę, to nawet Olejnik chyba nie był taki słaby jak on.
Tak? Myślisz, że nie ma w ogóle? Żaden przeciwnik z niego.
Ja nie wiem, czy on udaje, bo może się okazać, że to jest jakiś zabijaka, kurwa, nie wiem. I wejdzie tam i mnie rozpierdoli w 10 sekund.
Powiem ci tak, Ryżu, nie?
Ale na razie z tego, co patrzę, no to jest łatwiejszy niż Olejnik, ale może to są pozory, nie wiem.
Mordo, powiem ci tak. Wypiłem już dzisiaj, mordo, ponad 3 litry wódki.
A ja jestem na psychotropach.
No tego spróbuję jeszcze raz,
I co?
<laughs>
kurwa! Aj, ale ciężki, kurwa, no.
Dobra, chodźcie, wracajcie na miejsce, bo
Nie,
Chodźcie,
to...
Ciężki.
aż mi go
Wracajcie!
usiądź.
Ej,
Kończmy
szkoda, serio.
krew!
ten cringe.
Krew z nosa! Krew z nosa!
Ej, rzeczywiście.
Ja pierdolę.
Dostałem łokcia.
Poczekaj, do tego. Nie pokazuj na tym, nie pokazuj na streamie.
Lecę, lecę, lecę.
Ja pierdolę.
Lecę, lecę.
Ja chyba myślę, że pierwszy raz w życiu ty jesteś zażenowany tym, co się dzieje i myślę, że nie tylko ty.
On... No przecież, kurde, on krwawi bezdotykowo. Ja może... Ja pierdolę.
Żałujesz trochę, że wziąłeś tą walkę z takim człowiekiem, czy nie?
Mikroportu nie ma, czekaj, masz.
Jest mikroport, ja se wsadzę
Daj.
No jak słychać,
go.
Sam sobie wsadzisz, dobrze.
wsadź tego, wsadź, tylko nie tak jak kredki, mój drogi.
No ale nie, ja nie wsadzałem kredek, tak szczerze, kurwa.
Nie. No ale nie wiem, no tak wszyscy się śmieją z tego.
On to wymyślił, bo on wie, że mnie to wkurwia. O, sobie siadnę.
Panowie, ale wy tak chwilę się poszarpaliście i zadyszka, jak nie wiem, jak to na walce będzie wyglądać.
Szybka walka.
Szybka walka?
A
Co to banieczkę trzeba sobie wypić? To mi się podoba. Za to kocham tą federację właśnie.
zadyszka jest
Ale tutaj widzę, że może być chyba większy problem z Petelem.
Większy problem. No jest nos złamany, człowieku. Nie.
bezdotykowa.
Coś ty mu zrobił.
Ja pierdolę.
Połączenie z bazą nie pomogło tym razem.
Nie, pierwszy raz jestem zażenowany swoim przeciwnikiem i
Nie, zawsze, teraz pierwszy raz jest w drugą stronę, nie? <laughs>
<laughs> chciałem to powiedzieć tylko w innych słowach.
Zawsze tak robiłeś dymy?
Ty, czemu ja taki czerwony jestem?
No, lekki sparring tutaj mieliście już przed chwilą.
Ja pienię. No ale co się z nim dzieje? Przecież miał być program, tak? Dopiero tutaj zaczyna działać na mnie.
A ty nie masz jakiejś wszywki albo czegoś, bo to wygląda jakbyś miał i byś popił, to tak się czerwono robi na twarzy.
Nie, ja na psychotropach jestem. Ale mogę pić, bo lekarz powiedział, że mogę.
Że można łączyć, tak? Dobry lekarz, daj do niego namiar.
Czasami mogę. Jak są święta i tak dalej, to mogę się napić.
To mogę. A to w sumie świąteczny odcinek, więc jak najbardziej.
No tak, tu jest świąteczna atmosfera, śnieg nawet sztuczny był i teraz mogę się napić, bo są święta. Jakby świąt nie było, to nie mogę się napić, ale w święta mogę.
Czekajcie, jest jakiś większy problem niestety z Petelem. Petel, stary, zniszczyłeś go i już po walce będzie.
Ja pierdolę.
Nos podobno nie do odratowania, leci cały czas.
Ale ja go nawet nie dotkłem, no.
Wiesz co, on chyba przez ten alkohol... No, ten alkohol.
Może mu krew z nosa poszła, bo kurwa przedawkował coś. Może alkoholu nie może pić, a się napił.
No, nie wiadomo.
I mu krew z nosa poszła.
Mogą to być jakieś żary oczywiście, ale...
Skutki uboczne picia alkoholu.
Dobra, słuchajcie, Petel do nas wróci za jakieś około 2-3 minutki, tam sytuacja zapanowywana.
O, 2-3 minuty, kurwa.
Ale to myślę, że chyba to, co się tutaj dzisiaj działo,
Nie, mi pierwszy raz aż go szkoda w życiu.
Tak.
Nie. Nie wiem, czy on udaje.
Słuchaj, dobra, nie czekajmy na niego. Mi się to spodobało.
to daj, ja wam naleję.
Mi się wydaje, że on udaje.
No. Jak udaje, jak mu krew leci z nosa normalnie. To jak może udawać?
No,
Leci naprawdę, ale mi się wydaje, że to nie od tego, że go uderzyłeś, tylko po prostu,
tylko po prostu skutki uboczne.
żeby ci tu nie pokazała się krew, bo dostaniemy, wiesz. Co się stało?
Ja mam kurwa anemię.
A ne...
Anemię masz.
Ja pierdolę.
Mam anemię.
No to ja wiem, co to jest anemia, ale jak masz anemię, to ja nie wiem, czy możesz
Wiesz, co to jest za mało żelaza?
No to idź do apteki, człowieku.
walczyć, czy ci lekarz wypisze pozwolenie na...
Ja się nie mogę napierdalać?
Ale człowieku, jak masz anemię, to idź kurwa do apteki i kup sobie lek na anemię.
Jak się ma anemię, to trzeba... Dajcie chusteczki, wiesz, bo on to...
Ja cię rozkurwię.
Ja pierdolę.
Ostry pył.
Albo niech sobie ogórka wsadzi do nosa.
Ostry, tylko nie do, tak jak niektórzy, nie tam, w tamto miejsce.
A w jakie miejsce?
No.
No, są tacy ludzie.
Ryży, nie rób sobie ze mnie żartów.
Dobra, słuchaj, mordeczko, dawaj, zdróweczko, dawaj tu.
Dawaj, kurwa.
Ja
Widzę, że za...
Ej, widzowie!
pierdolę.
Nie żeby co! Farba czasem pójdzie z nosa, kurwa.
Ja przypominam, że to miało być
Ja pierdolę, co się dzieje?
lufa pytanie, a nie lufa, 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 <laughs> ale ten program może być lufa, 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 lufa.
Jaka? Co? Jest okej.
Zdrowie.
Słuchaj, ej, ale puknij się.
A, przepraszam, zdróweczko, popatrz w oczy głęboko, na zdrowie.
Z racji, że nie znam tego przeciwnika, to trzeba po prostu się napić. O.
Wiesz co, Arek, ja tak podejrzewam w twoje tutaj pytania, które masz, i to jest pytanie do Petela i myślę, że po tym programie będzie jeszcze lepsze. Czy uważasz, że można o tobie powiedzieć, że jesteś wzorem do naśladowania?
Chuj.
Ta, wzorem do naśladowania, kurwa, jak to jest no name.
Ej, nie, ty jesteś no name.
Tak naprawdę.
A widziałeś, jakie wyświetlenia robi na TikToku?
Mordo.
A widziałeś, jakie ja robię na TikToku wyświetlenia?
Jakie ty robisz wyświetlenia?
A widziałeś, jakie on robi wyświetlenia na TikToku?
A jak takie TikToku robisz, na wyświetlenia na TikToku robisz takie na TikToku? Robisz wyświetlenia na TikToku?
Ja robię wszystko. Ja robię wszystkie platformy, jakie... O, już wyjebał, brak kultury.
Wszystkie robisz?
Bo ja kurwa mam jeszcze własną wodę. A ty masz?
Ja wody nie potrzebuję.
I chuja!
Prawdziwi mężczyźni piją wódkę, a nie wodę.
Że tak ci pozwolę, to ci zabiorę tego soka.
<laughs> Własną wodę, ale i tak weźmiesz mu. Dobrze.
No.
No nie.
Ale czyli właśnie, Oskar, czy jesteś wzorem do naśladowania?
Jak najbardziej.
Czyli to zachowanie, które teraz robisz, poleciłbyś każdemu? Nie czujesz wstydu?
Nawet małolatom.
Czyli co?
Ja pierdolę, nie, ja w to nie wierzę, że takie coś się
Napij się wódeczki publicznie, żaden problem.
Nie ma problemu, kurwa, ryży.
dzieje.
Ale powiedz mi, wytłumacz mi to, o co chodzi to, że ty widzisz te aury jakieś ludzkie i widzisz...
Ja pierdolę, nie.
Aury?
No?
To jest ogólnie w taki sposób, kurwa, myślone, że widzę na przykład Robaliniego.
Że? No?
Patrzę się na tego dłużej niż minutę, w momencie, kiedy się zapatrzę w pewien punkt.
No?
Ja pierdolę.
Rozmywam sobie fokusa, rozumiecie, o co chodzi?
No? I co to się dzieje?
Rozmywam fokusa w tym momencie aury, wszystkie, które są zlecone, wytwarzają jeden kolor.
Pierdolę.
Odnośnie kolorów. Wszystkich tych... Kurwa, ale ja wyglądam jak jebany...
Jaki kolor? Ale nie przejmuj się, jak wyglądasz, stary, ale co, jaki kolor widzisz w nim?
Nie, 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 daj mi to ściągnąć, kurwa.
Co?
Nie, nie, tego to nie Nie ściągaj tego.
Żeby krew ci nie poleciała. Dlaczego?
O matko boska.
Nie wciągaj, a wciągaj też już nic nie wciągaj dzisiaj.
Ja już nic dzisiaj nie wciągam.
O co chodzi z tymi kolorami? Jaki kolor widzisz w takim razie Robaliniego?
Zielony.
I co to znaczy?
Prawidłowość umysłu.
Ja pierdolę, nie, ja nie wiem, o co tu chodzi, serio, kurwa.
Ale nie, słuchaj mnie. Popatrz mi w oczy, popatrz mi w oczy.
Kogo wy mi, kurwa, daliście, nie?
Popatrz mi w oczy.
Ja pierdolę.
Dobra, okej. Nie śmiej się. Nie śmiej się.
Przecież jak ja bym się napił w chuj alkoholu, to bym mu nie dorównał, niż on nic nie wypił do chuja, no. Przecież to jest niesamowite, naprawdę, że tacy ludzie istnieją, nie?
Jeżeli chodzi...
Ja nie wierzę nawet, że tu jestem, że tu siedzę, kurwa, że... Ja nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi.
Bo to wszystko jest holograficzny wszechświat, nas tutaj nie ma, my nie istniejemy.
Ja pierdolę.
Powiem wam tak, nie jestem w stanie tego zrozumieć, czy nie miałem make-upu, kurwa, przed.
Jesteś tak piękny bez make-upu.
Ale to by coś zmieniło?
Bo się, kurwa,
Zmieniłoby to coś?
Mordo, piję teścia, kurwa, ponad 2 miesiące, kurwa.
spóźniłeś, bo cię nie było.
I co? Co dało?
I od tej pory siedzę tak.
Wiesz co, to najlepsze, żeby on tutaj zdjął koszulkę i pokazał formę. To chyba dla takiej żeńskiej publiki Prime'u.
Pokaż, no to pokaż formę.
Oskar, pokaż się.
Pokażesz? O, ty masz Oskar na imię?
Ja pierdolę, nie.
Oskarku! To już wiemy.
Panie, weź mi trzymaj ten mikrofon.
Który?
<laughs> To nie jest
Nie, nie, nie
Ten.
mikrofon, kurwa.
ściągaj go, bo to nas zaraz okrzyczeć.
Przecież tak i tak ma to ściągnięte.
Ja go nie ściągam, ale muszę ściągnąć koszulkę, rozumiesz, o co chodzi?
Ja pierdolę.
Trzymaj go, trzymaj tu.
Dobra, nie róbmy to. Mówią, żeby nie robić to, bo to rozpierdoli wszystko.
Rozpierdoli system.
Bo jeszcze się zapędzisz i sekretkę włożysz do dupy.
Nie, mordo, po prostu jakbym wie...
Wiesz, i wiemy, że jesteś przystojny i w ogóle, ale nie róbmy tego.
To zresztą zobaczymy, słuchajcie, już za miesiąc niecały na walce. Zobaczymy tą niesamowitą formę Petela.
Ja pierdolę, nie.
Ale Robalini, uwierz, że jestem, kurwa, przyzwyczajony.
Do czego?
Ryżu, nie rób sobie ze mnie żartów.
Nie, ja dopytuję po prostu, dopytuję, bo ty jest tak...
Ja pierdolę.
No a ty trochę, wiesz co, Petel, bo ty jesteś dla nas taką trochę zagadką. W sensie byłeś na jednej konferencji, czyli oczywiście znamy cię z TikToka, ale powiedz mi tak na przykład ulicznie, czy ty masz dużo jakichś takich potyczek ulicznych?
Ulicznie?
No, jesteś takim zabijaką ulicznym.
Ulicznie. To ja mam takie, kurwa, koneksje, że chuj.
Za małe te kieliszki są i za słaba wódka, bo to powinna być czysta, biała kupiona, to jest pod...
Słuchaj, mamy bimber jeszcze jak coś.
Ale nie, to jest, to jest ze względu na mnie, okej? Ze względu, kurwa, na mnie.
No. No widzę, że na ciebie, kurwa, już działa, no.
No bo to jest tak, tyle ile procent, tyle ma też odwagi.
IQ?
Ej, mogę to wyciągnąć? Idę na chwilę backstage i to
Ja pierdolę, nie.
Ale żeby krwi nie było, tak, bo nam zablokują ten.
wyciągam, okej? Kurwa, nie, przecież nie będzie, wiadomo.
Idź, idź, idź.
Panowie,
I tak mamy jeszcze 8 minut, więc musisz szybko wracać tutaj, żeby do nas ten.
Dołączyć.
8 minut, wiesz, ja nic nie zdążyłem zrobić, kurwa, on pierdoli jakieś...
Właśnie dlatego... A, ty pijesz bez nas, no dobra, jak taki jesteś.
Ty na nas nie czekasz.
Ja mam szybsze tempo.
Dobra. Cóż mam robić całe życie z patologią?
Ja widzę, że poziom twojego zażenowania rośnie wprost proporcjonalnie do jego upicia,
Kurwa, jeszcze...
a powiedz mi, powiem ci tak, i co jest najlepsze w tym wszystkim?
więc tak? No.
Że ta krew nie była realna.
Tak, kurwa, nie.
Nierealna?
To wszystko, to było, kurwa, AI.
Ja pierdolę, nie.
AI.
To jest wszystko kręcone między nami, a wy, Prime MMA, ja jestem aktorem, kurwa! I to mówię oficjalnie, że to wszystko to było AI. Kurwa.
A w jakim filmie, kurwa, grałeś, jak aktorem jesteś?
W różnych filmach.
Jakich na przykład?
Jakich? Tytuły?
Na wspólnej.
<laughs>
To jest serial, nie film, ale dobrze.
No dobra, film wieloodcinkowy.
Na wspólnej to Meneli, kurwa, biorą nawet do tego filmu, więc nie masz czym się...
Nie, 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 nie. I tu byś się zdziwił.
A kogo grałeś w tej na wspólnej?
O.
Powiedz mi.
Na wspólnej?
No, kogo grałeś tam?
Zgadnij.
Statystę, kurwa.
Ciężko mi zgadnąć.
Przechodnia na ulicy.
Ty masz szeroki wachlarz możliwości.
Operatora kamery!
<laughs> Nie, kurwa, ja w to nie wierzę, nie serio.
Gościu, kurwa!
Kogo wy mi daliście do chuja, nie?
Ej, wszedłem na ten stół, ale się złamie.
Nie, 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 nie
Nie,
Dobra, okej,
rób tego.
nie wstawaj, nie
dobra.
Wystarczy, wystarczy.
wstawaj, nie wstawaj.
Sorry.
Dobra, bo ma, co, te pytania zadajemy czy co?
No.
Bo tu się zrobiło takie...
Zadajemy, zadajemy, zadajemy.
Ja nawet do tego człowieka nie mogę się naładować nienawiścią.
Lecimy.
Bo jest tak cringe'owy?
Nie, że cringe'owy.
Czy go lubisz po prostu?
Nie, nie lubię go za to, co odjebał.
Mordo, dobrze wiemy, że kurwa masz mój vibe.
Za to, co odjebał z tymi kredkami, go nie lubię. Byłem...
Przybij do mnie kurwa piątkę.
Nie ma żadnych piątek zbijania, kurwa, macie
A to by było kurwa...
Nie, przed walką, kurwa, nie ma...
walkę macie, kurwa. Żadnych piątek, kurwa, walkę macie.
Ja nie wiem, czy...
Wypierdol mi!
Ja kurwa nie
Kurwa.
Wypierdol mi!
wiem, czy po walce ci piątkę dam za to, co z tymi kredkami odpierdoliłeś, kurwa.
Piątki byś zbijał.
Dobra, a czy ty Petel podtrzymujesz?
Jesteś rozjebany, kurwa!
Petel.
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 Petel?
No, i się kurwa
Petel.
Nie, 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 przestańcie.
głupio niesiesz z tego.
Zmieniła się.
Przestańcie, przestańcie, bo ja się na niego patrzę teraz.
Inny kolor aury, widzisz?
Nie, nie, teraz leciutko fioletowy.
Naprawdę nie lubię tego gościa, ale kurwa jak pierdoli takie głupoty, to nawet ktoś, kogo nie lubi się, to będą śmieszyć te jego głupoty.
Nie, ryży, kurwa. Teraz ryży, jesteś moim menadżerem for priv.
Ja pierdolę, nie.
Co?
For priv moim menadżerem teraz jesteś, w tym momencie.
Chłopie, ja mam dość takich psychopatów, kurwa, nie potrzebuję.
Moi?
Przepraszam wszystkich widzów, że
Twoi?
Moi?
Ale jakich?
dostałem takiego debila
Że ja?
Ja?
jebanego za
Ty?
Ale mi?
przeciwnika.
Nie, no nie chciałem.
Nie, no ja też nie, no daj spokój, stary, bez jaj.
<laughs> Piąteczka, prosto, że jesteśmy ziomkami.
Ja
Bez jaj.
Wiedziałeś, że jestem...
Kurwa,
pierdolę, nie.
Ale gdzie krew, kurwa?
kurwa, krwi pełno wszędzie.
Nie mam krwi.
Badania masz na pewno, tak?
Co? Na HIV? HZB też.
Na przykład.
A, czyli od razu się przyznał, jaką chorobę ma.
Jaką chorobę mam?
O, czy masz badania krwi, dostałeś pytanie, a ty od razu...
Ale cię złapię teraz.
Kurwa.
A ty...
Oj, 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 ale cię mam, ale cię
Ej, jak to...
Nawet się nie wystraszasz.
mam.
Ale jest, poker face,
Ten
Żartowałem.
jest, nie ma.
śmiech, jak ten wujek na weselu jeszcze. Nie, nie.
Ale cię mam. Chwila, bo do mnie mama dzwoni.
Napijcie się, moi drodzy.
Mama dzwoni do mnie, dzwoni. Halo? Halo? Nie, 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 ja teraz jestem we
Przysięgam, ja nie wiem, co
Tak,
Wrocławiu, wiesz?
się dzieje.
kochani, kończymy.
Ty, do niego serio matka dzwoni teraz. Ja pierdolę, nie, nie wierzę w to.
No we Wrocławiu jestem.
Bo słyszę głos kobiety, tam w
W Wrocławiu
Cicho, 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 cicho.
telefonie się odzywa.
Warszawa to jest.
Cicho, cicho.
Nie, kurwa, nie.
Ale ona wie, że jestem we Wrocławiu.
Czemu nie powiedziesz, że walczysz?
We Wrocławiu jestem.
Mama cię zamknie w pokoju, do walki cię nie dopuści, kurwa.
Cicho, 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 cicho. We Wrocławiu, no.
Ja
Nie, bo tu kolegi jestem, akurat teraz będę wychodził, wiesz? Nie, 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 nie.
pierdolę, nie.
To się...
Dobra, panowie, ja uważam, że to nie ma co tu przeciągać.
No i jutro będę, jutro będę.
Nie, nie ma co przeciągać, kurwa, ja w to nie
Oczywiście,
Bo tutaj naprawdę
wierzę.
że tak.
nic dzisiaj nie zrobimy.
Rozpierdolę go, jak tej walki nie anulują w ogóle.
Ale cię rozpierdolę, nie?
Ja.
Przedłużacie program niepotrzebnie, panowie. Myślę...
Panowie!
Panowie,
Kurwa, jakie to są pytania do chuja.
No właśnie, bo
Dobra, czy...
chuj w te pytania.
10.
Nie, poczekaj, niech oni sobie
Tak?
Robalini,
Ja będę
sami podejdą na te pytania.
pierwsze.
sam czytał i będę se sam odpowiadał na te...
Macie jeszcze 6 minut.
Dobra, okej, Robalini, pierwsze pytanie.
Ale nie, ja sobie sam będę czytał,
Dobra, okej, dobra, okej.
Nie, poczekaj, niech ci Petel przeczyta.
ale on nie
Ty
Ale niech...
potrafi mówić, daj, ja sobie sam będę czytał.
wybierzesz... Ej, dobra, dobra, dobra. Okej, doszliśmy do lekkiego porozumienia. Ty dobierasz mi, ja dobieram tobie.
No dawaj, tylko kurwa czytaj normalnie, bo ty nie umiesz czytać, dawaj.
Po 3 minuty. Czy boisz się, że skompromitujesz swojego przeciwnika w tej walce?
Kto ci to pisał?
<laughs> Daj, ja sam tobie to sobie przeczytam.
Ale nikt to mi pisał. Jestem włodarzem. Kasia, ja jestem włodarzem.
Czy historia z kredkami to prawda, nieprawda? Czy próbowałeś też wypierdalać z tym? Czy lekceważysz swojego przeciwnika? Nie. Czy twój przeciwnik jest cringe'owy, pojebany?
Nie lekceważę swojego przeciwnika.
Czy przyznasz, że twoje zasady... Ja nie mam zasad żadnych, bo wszystko da się załatwić. Czy często masz potyczki uliczne? Nigdy. Czy twój zawodnik to zwykła, nie wiem, czy...
Powiedz kiedy do mnie, powiedz kiedy do mnie.
Czekaj, nie przerywaj mi, jak ja czytam.
O ty chuju!
Zamknij mordę teraz.
O kurwo, ty jebana ty.
Czy twój zawodnik to zwykła, nie wiem, czy mogę przeklinać, pizda, tak. Zawodnik, przeciwnik, tak. Czy można stawiać własne sumienie ponad upokorzenie dla pieniędzy i zasięgów? Można, bo to jest aktorstwo. Co ty odpierdalasz, kurwa?
O ty chuju! O ty chuju!
Dobra, ja czytam dalej pytania.
Dzisiaj nie pokażę, kurwa!
Dobra, bez sensu, kochani, słuchajcie, to jest bez sensu.
Ale jeszcze cztery pytania. Czy sumiennie przygotowujesz się do swojego przeciwnika?
Panowie, pomóżcie mi, kurwa! Oj, kurwa!
Czy boi...
Oj. Oj, kurwa.
Kurwa, co to są za pytania? Czy traktujesz przeciwnika jak zwykłego robala? Kto to pisał do chuja?
AI.
<laughs>
AI <laughs> to pisało. Dobra,
Ej.
Ja
panowie, bez
Dobra,
pierdolę, nie.
sensu, kończ waść, wstydu oszczędź,
słuchajcie. Jest.
O, i dla widzów, specjalnie dla widzów.
tak jak to. Zostaw tutaj.
Zerujesz?
Co, nie wypić?
Nie bacz się!
Zrób tornado, zrób
Tornado, dawaj, dawaj tornado.
Ale trzymaj się!
tornado, zrób tornado, zrób tornado!
Woohoo!
Zdrowie zawsze się należy, ja wiem, bo się tym strzelam się tym od dawna.
Moi drodzy, dziękujemy wam bardzo. Może na konferencji będzie Petel w lepszym stanie, a dzisiaj wam dziękujemy. Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Zapraszamy kolejnych
Trzymajcie się.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich.
naszych zawodników z
Bieg
Trzymajcie się.
Młotki.
na razie.
Niestety nie zrobiłem tego, co należy, ale nie da się.
Idź już, idź, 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 Petel, idź.
Oj, krzesło było puste. Aj, kurde.
Dobry refleks.
Kurde, nie udało się. A czemu za krzesło chciałeś akurat?
Aj. Nie, bo wiesz, o co chodzi.
Ja pierdolę.
Wiem, tak wiem, o to chodzi.
Jestem dosyć ten.
Ten jesteś, tak, wiem.
Ja pierdolę, nie wierzę w to.
<laughs>
Moi drodzy, dziękujemy wam bardzo.
Chuj, sok sobie.
Trzymajcie się.
Na konfie będzie może jeszcze lepiej.
Ja pierdolę, nie.
Idź już, idź już stąd, idź już stąd, idź, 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 idź już, Petel, idź już, idź już,
Dziękujemy.
No, idź, oszczędź wstydu, idź sobie stąd.
Petel, idź już stąd, idź już, Petel.
O!
Nie, no kurwa, ja w to nie wierzę. Co to w ogóle się dzieje?
Petel!
Wy w to wierzycie? Ja pierdolę, nie.
Nara!
Dobra, dziękujemy ci bardzo.
Tak. Trzeba się dowiedzieć, co on brał i trzeba wziąć tego połowę, bo to jest na pewno coś fajnego.
Schodź, Robal.
Ja pierdolę.
Dobra, ostatni komentarz do tego, co dzisiaj tutaj było?
Myślę, że to jest wszechświat.
Wszechświat.
Że mnie tu nie ma, tylko to jest symulacja, bo to jest
Tak, to jest holograficzny wszechświat, tak że mi się tak wydaje.
To było AI, to było AI, na pewno to było AI.
coś w tym stylu. O.
Dobra, słuchajcie.
Dobra, kończymy, bo to widzowie nie chcą takiego czegoś oglądać, że kurwa frajer jakiś... A on tu stoi? Nie.
Nie, nie ma go tutaj już.
A, myślałem, że
Jego tu nigdy nie było.
Masz go tam.
ty to on.
O, dokładnie tam.
Tak. No, już spierdolił.
Dobra.
No, wiadomo.
Czyli boi się ciebie.
Kończymy, bo nie ma co przeciągać.
Do Mucki, do Mucki. Robalini, dziękujemy ci serdecznie. Zapraszamy.
O, ja teraz na mućce mogę z Markiem Jówko się napierdalać.
Dzisiaj, dzisiaj już Marek ma...
Na gołe pięści, o.
Marek Jówko da całą kolejkę ludzi, którzy się chcą z nim bić, mój drogi.
No ale ja bez kolejki mogę wejść.
Dobra, Robal, dziękujemy ci bardzo. Schodź, a teraz czas na drugą część ćwierćfinałów Mucki.
No, kończymy, bo to jest...
I moi drodzy, pierwsza niespodzianka, którą